To mi jeszcze okulary parowały.
Siemaneczko moi kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj z ziomeczkami właśnie wybieramy się na rozpoczęcie sezonu motocyklowego. Zebraliśmy się na stacji paliwowej, żeby tam zebrać ekipę. Mamy tu 6 osób. Jedziemy sobie spokojnie na rozpoczęcie przejazdu, tudzież wzywanej parady. I co? No i tam mamy przejazd na taką wioseczkę. Jak tam dojedziemy na miejsce, to mamy przejazd, paradę całą ekipą, wszystkimi motocyklistami z Krakowa i okolic. Tam mamy wielką paradę, przejazd. I tak sobie właśnie będziemy śmigać. Wczoraj oczywiście pucowałem swoją kawę, woskowałem, smarowałem łańcuch, czyściłem. Jest dosyć fajna, fajna opcja. Więc jest przygotowana jak najbardziej do sezonu. Chyba ich nie dogonimy.
Co?
Chyba ich nie dogonimy.
Tak. To na autobus.
O.
Paruje mi blenda.
Tak?
Loka na blenda. Ale mamy pecha.
No.
Masz tam godzinę?
Mam, ale już nie ustawioną. <laughs>
Waiting on you. Believe me.
Idziemy tam na koniec, tak. Się pierdolę, do sprzętu. I na odcinki, bo to. Dokładnie. Ale w ogóle pogoda zajebista, nie? Nie, nie jest upał, a jest przyjemnie.
No jesteśmy już po tej części teraz oficjalnej. Była msza. Ksiądz poświęcił wszystkie motocykle, które tam spotkał. Dostaliśmy obrazki święte. Więc generalnie jesteśmy przygotowani na kolejny sezon. I co więcej, mieliśmy chwilowy pit stop w domu. I generalnie teraz jedziemy sobie na drugą część zlotu do motoparku na tor, gdzie tam jest już taka część, można powiedzieć, bardziej imprezowa. Szczerze powiedziawszy, pierwszy raz tam jadę, bo ostatni raz na zlocie byłem, no, jakiś czas temu. I zawsze co roku wyglądało to troszeczkę inaczej. Więc zobaczymy, jak będzie w tym roku. Nie zamierzamy jakoś tam nie wiadomo jak balować. Po prostu jedziemy na obczajkę, zobaczymy, co tam ciekawego się dzieje teraz. No i tyle właściwie. Ogólnie jestem bardzo zadowolony. Pogoda po prostu rewelacyjnie nam dopisała. Jest słoneczko praktycznie cały czas. Bezchmurne niebo z jakimiś tam delikatnymi tylko chmureczkami, natomiast nie wpływa to w żaden sposób na ogólną pogodę. Więc jestem bardzo zadowolony, naprawdę bardzo. Gdzie tak naprawdę cały poprzedni tydzień lało. W przyszłym tygodniu też ma cały czas lać, więc naprawdę pogoda nam się udała niesamowicie. W ogóle odnośnie samego przejazdu tej parady spod Tauron Areny do Mnikowa, również jestem bardzo zadowolony. Pierwszy raz jechaliśmy tą trasą właściwie i muszę powiedzieć, że naprawdę bardzo fajna, bardzo fajna opcja. Także no nic, przed nami jakieś 20 km do tego motoparku, więc po prostu widzimy się na miejscu. Pozdro! <laughs> Tak. Jesteśmy, dojechaliśmy, alleluja. Także zobaczymy, co to ciekawego będzie. O kurwa, no nieźle, powiem wam. Tu jakieś ziomeczki na kładach. Tu też, kurde, jakaś imprezka, motopark, sram tam daram dam. Nie wiem, wpierdamy się tam.